Bohaterami tegorocznych matur w Formule 2015, a o formułach za chwilę, okazały się Pan Tadeusz Adama Mickiewicza i Przedwiośnie Stefana Żeromskiego. Człowiek, istota pełna sprzeczności oraz co sprawia, że człowiek staje się bohaterem dla drugiej osoby. To natomiast tematy egzaminu w nowej formule 2023. Po majówce ruszył maraton z maturami.
Jak wrażenia?
Dobrze było chyba.
Tak? Spodziewałeś się takich tematów? Pierwszy stres już minął.
Kurde, pierwszy tak. Później przy wypracowaniu trochę ciężej było, ale stabilnie.
Pierwszy stres już minął.
Było bardzo ciężko, ale dałem radę. Uczyłem się całe 2 godziny przed i udało się.
Matura to nie tylko test wiedzy nabytej przez całą szkołę średnią, to także krok w kierunku dorosłości i wyboru nowej drogi.
Jakie plany po maturze?
No praca jakaś, nie? Matura to taki rozchodniaczek.
Jakie plany po maturze?
W maturze do Niemiec.
W tym roku egzaminy przeprowadzane są w dwóch formułach. Inne arkusze egzaminacyjne rozwiązują maturzyści z czteroletnich liceów ogólnokształcących, którzy zdają je w nowej formule, a inne maturzyści z czteroletniego technikum, którzy zdają maturę według starych zasad.
Miałem przyjemność dzisiaj nad ranem, ponieważ dzisiaj jestem w komisji egzaminacyjnej z języka angielskiego, miałem tak przelotnie czas na porozmawianie z kilkoma z uczniów. No, opinie są różne, jak to zwykle bywa, ale widzę, że panuje ogólny optymizm, więc chyba było dobrze i chyba uczniowie trafili na niezłe tematy dla nich. Mam nadzieję, że ten polski będzie dobrze zdany.
Przed maturzystami weekend odpoczynku, a w poniedziałek matematyka. Oczywiście życzymy powodzenia.